Witam Was, kochani, bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak wyhodować z pestki avocado. Potrzebujemy avocado, a dokładnie pestkę z avocado. Musimy przekroić. Musi być dojrzałe, żeby zjeść. A my wykorzystamy pestkę. Potrzebujemy szklankę z zimną wodą i wykałaczki. Następnie naszą pestkę musimy nakłuć. Będą nam potrzebne 4 wykałaczki. Coś takiego. I teraz taką pestkę umieszczamy w szklance z wodą i musimy ją tak włożyć, żeby po prostu czubek, końcówka tej pestki była w wodzie, żeby puściła nam korzenie. Zobaczcie, to avocado stało gdzieś około 4 tygodni w słoiczku z wodą i puściło taki wielki korzonek. Teraz muszę przełożyć do większej szklanki, bo już nie ma miejsca. Nalałam zimnej wody i przełożymy sobie. O, może tu będzie miało trochę luźniej i niech rośnie. Czekałam gdzieś około 4 tygodni, żeby taki korzonek wyrósł. Zobaczcie, avocado wypuściło już bardzo duże korzenie. Już tutaj rośnie roślinka. Będzie nam coraz większa rosła. Zobaczcie, tak urosło moje avocado. Już puściło bardzo duże korzenie. Ładnie się ukorzeniło. Zobaczcie, jak już ładnie urosło. Teraz takie avocado wsadzimy sobie do doniczki. Jest bardzo ładnie ukorzenione. Ja wiem, że ja już je dawno powinnam przesadzić, ale jeszcze tego nie zrobiłam. Takie duże.
A teraz zrobimy pstryk. I Wy też możecie mieć takie duże i piękne avocado. Jeśli spodobał Wam się filmik, pamiętajcie o subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. A na dzisiaj żegnam się z Wami. Do zobaczenia. Pa!